Czas. Jednym płynie wolno, innym płynie szybko. Jedni mówią, że go nie mają, inni ciągle szukają sposobów, by go zabijać. Jaki jest mój czas? Myślę, że najwłaściwszym słowem jest wypełniony. W moim kalendarzu nie ma pustych kartek, przynajmniej nie w najbliższym czasie. Zabieg za zabiegiem, klientka za klientką. Mówi się, że czas to pieniądz. Moje klientki ofiarowują mi jedno i drugie. Widocznie warto. W zamian dostają mój czas. Nie tylko tyle, ile trwa zabieg. Daję im znacznie więcej. Daję im te lata, które spędziłam na studiach i szkoleniach. Daję im te godziny, które kiedyś jako mała dziewczynka spędzałam w salonie fryzjersko-kosmetycznym na mojej ulicy, podając fryzjerkom wałki i przyglądając się ich pracy. Daję im te wszystkie chwile, w których myślę intensywnie, jak jeszcze podnieść standardy moich usług, co nowego wprowadzić. Kiedy znajomy tatuażysta powiedział mi o szkoleniu organizowanym przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, Państwowy Zakład Higieny, na temat zapobiegania zakażeniom krwiopochodnym, ani przez chwilę nie pomyślałam, szkoda czasu. Wzięłam udział, zdałam test, mam certyfikat. Najwyższy czas, by ludzie zrozumieli, jak groźna może być krew płynąca w naszych żyłach. W Polsce jest około 200 tysięcy osób zakażonych wirusem HCV, wywołującym wirusowe zapalenie wątroby typu C. 80% spośród tych osób nie wie, że jest zakażona. Nie wiedzą, że mogą stanowić źródło zakażenia dla innych osób. Nie wiedzą, że ich własny czas z każdym dniem kurczy się szybciej niż powinien. Wirus HCV jest obecny we krwi osoby zakażonej, a w moim gabinecie mam cały czas do czynienia z krwią, mimo że przeważnie gołym okiem jej nie widać. Wykonuję dużo nowoczesnych zabiegów z dziedziny medycyny kosmetycznej, regenerujących i upiększających, które wiążą się z ryzykiem przerwania ciągłości tkanek, czy wręcz wymagają przebicia skóry. Dlatego takie zabiegi zawsze wykonuję w jednorazowych rękawiczkach i używam jednorazowych fabrycznie sterylnych narzędzi i materiałów, które zawsze odpakowuję przy klientce. Narzędzia wielorazowego użytku, takie jak na przykład frezy do frezarki używanej przy manikir, są przeze mnie po użyciu myte za pomocą myjki ultradźwiękowej, dezynfekowane i sterylizowane. Po każdym zabiegu zmieniam rękawiczki, myjąc przy tym dokładnie i dezynfekując ręce. Robię to też za każdym razem, gdy rękawiczki ulegną uszkodzeniu lub gdy z jakiegoś powodu muszę dotknąć czegoś niezwiązanego z zabiegiem.
Pomiędzy poszczególnymi zabiegami zawsze muszę znaleźć czas, by zdezynfekować całe otoczenie klienta, wszystko, z czym może mieć kontakt w trakcie zabiegu. Jest jeszcze wiele innych zasad i procedur. Nie wymieniam ich wszystkich, bo nie chcę zabierać za dużo waszego czasu. Chcę tylko powiedzieć, że dzięki przestrzeganiu tych zasad mój czas ma swoją jakość. Spędzam czas w poczuciu bezpieczeństwa, spędzam czas spokojnie w atmosferze relaksu. Czas, byście i wy zwrócili większą uwagę na zasady bezpieczeństwa i higieny w salonach kosmetycznych i innych placówkach usługowych, w których może dojść do transmisji zakażeń krwiopochodnych. Czas powstrzymać epidemię zakażeń wirusem HCV. Wiedza jest dostępna online, są kursy, są szkolenia. Nie żałujcie na nie swojego czasu. Ja poświęciłam jeden dzień, by zagrać w tym filmie. Jeśli sprawi to, że uzupełnicie swoją wiedzę, że zaczniecie zwracać uwagę na bezpieczeństwo swoje i innych, ten czas nie będzie zmarnowany. Czas to życie.